Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym obiecanym na ten miesiąc rozdaniem, które pojawiło się notabene szybciej niż planowałam, ale no skoro jest taka możliwość, to czemu przeciągać to w nieskończoność? Mam tutaj na myśli rozdanie mojej premierowej kolekcji cieni, która znajduje się tutaj. Wygląda tak. Oczywiście przez kolory zaraz przejdziemy, ale najpierw Wam muszę trochę opowiedzieć. Cienie produkowane są w Polsce. Cienie te są produkowane bez składników, które są testowane na zwierzętach. Cienie spełniają wszystkie wymogi, jeżeli chodzi o produkty unijne, to już nie tylko polskie, ale unijne. Moim zamierzeniem od początku, kiedy ten pomysł w ogóle mi się zrodził w mojej głowie, że mogłabym już powoli coś robić w stronę kosmetyków, było to, żeby te produkty były produkowane w kraju, żebym ja miała kontakt z firmą na bieżąco. W tym wypadku trafiłam na firmę, która po prostu w 100% spełniła wszystkie moje widzimisię i wierzcie mi, że praca już nad pędzlami jest długotrwała, ale praca nad cieniami jest jeszcze dłuższa, dlatego że one niejednokrotnie wymagają jakichś popraw pigmentacji, kolorystyki itd., itd. Nieraz jeden kolor miał kilka wersji, z których ja wybierałam, a jeszcze coś tam chciałam zmienić. Dużo też zależy od formuły i od tego chociażby, jak mocno cień jest spresowany. Wtedy też jesteśmy w stanie więcej go jakby na pędzel nabrać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mniejsza o te techniczne wszystkie pogadanki. Zdecydowałam się na rozpoczęcie kolekcji od 24 kolorów cieni. Jeżeli Wam się te cienie spodobają, przyjmą się, to na pewno będzie ich więcej, bo już mam całą listę innych kolorów, które chciałabym wprowadzić. Słucham też Was, rozmawiam z Wami na ten temat na Facebooku chociażby i na Instagramie, pytam się, jakie kolory Wam się podobają i tak dalej. Pomogłyście mi też nazwać wiele z tych cieni, więc za to Wam dziękuję. Cienie mają polskie nazwy, takie sobie postawiłam ambitny cel, żeby trzymać się zabawnych polskich nazw, dlatego że no, są to polskie produkty dla Polek przede wszystkim, no więc nazywamy je po polsku i pomogłyście mi w tym nazewnictwie, za co Wam bardzo dziękuję. Nie wykluczam też, że kiedyś może pojawią się jakieś inne produkty, może bronzery, może róże, może rozświetlacze, zobaczymy, to wszystko wymaga pracy. Jeżeli chodzi o tą kolekcję rozpoczynającą, nie ma tu zbyt wielu matów, są takie podstawowe maty, tak, ten makijaż też jest wykonany moimi cieniami. Nie ma tu za wielu matów, są podstawowe odcienie matowe. Wiele cieni jest neutralnych, takich nadających się do makijażu dziennego, do nałożenia na całą powiekę. Wiele jest cieni metalicznych i wiele jest cieni typu duochrom. Ja chciałam, żeby te kolory były takie dość unikatowe, dlatego że na rynku jest masa kosmetyków, ale ja sobie postanowiłam za cel, że wprowadzę takie cienie, które będzie naprawdę ciężko jakby podrobić i znaleźć duplikat w innej firmie, więc mam nadzieję, że to mi się udało.
i że będziecie zadowolone. Jeżeli chodzi o kolekcję, tutaj wiecie, wszystko zależy od światła, dlatego będziecie też miały cały klip, w którym ja pokazuję je bez bazy nałożone pędzlem oraz nałożone na najtańszą bazę z firmy Catrice, żebyście zobaczyły, w jaki sposób one się zachowują. Tutaj w tym świetle nawet nie ma oddanego jakby efektu tych cieni. To, co Wam jeszcze szybko powiem, to to, że cienie będą dostępne oczywiście pojedynczo, ale można je też kupić w całej kolekcji i wtedy dostajecie paletę dużego Glamboxa gratis. I tyle Wam jeszcze podpowiem, że w nią wejdzie zdecydowanie więcej cieni albo innych produktów, które kiedyś w Glam Shopie się pojawią. Cienie są magnetyczne, czyli same się przyciągają. To jest standardowa wypraska wielkości wyprasek Maka chociażby dostępnych. Cienie też można nakładać na mokro i na sucho. Jeżeli nakładacie na mokro, to są dwie opcje. Albo moczycie najpierw pędzel, ale wtedy zalecałabym zmoczenie go w wodzie zwykłej i zanurzacie w cieniu. Natomiast jeżeli chcecie moczyć chociażby sprayem takim fiksującym, to lepiej najpierw nabrać na pędzel i wtedy dopiero go spryskać, żeby nie wprowadzać tutaj zbędnych obcych substancji, żeby tych cieni nie szklić, chociaż one tendencji do szklenia nie mają. Teraz może przejdziemy do prezentacji wszystkich cieni po kolei, a zaraz po prezentacji powiem Wam, co z rozdaniem. Zaczynamy od absolutnej klasyki, czyli matowy, cielisty kolor. Zdecydowałam się na taki kolor, dlatego że ja niestety w kolekcji nie mam, albo nie mam dobrze napigmentowanych, albo nie mam dostatecznie matowych, ale jednocześnie takich niekredowych. Ten jest w moim odczuciu idealny pod łuki brwiowe i na całe powieki. Po lewej stronie macie zawsze na suchej skórze, po prawej na bazie. To jest cień satynowy beż i to jest taki cień, który raz, dwa wielkim pędzlem śmiało możemy nałożyć na całe oczy, jeżeli akurat nie chcemy jakiegoś wykwintnego makijażu robić, i on jest lekko metaliczny, jest taki satynowy, natomiast nałożony na dość mokrą bazę, taką widzicie grubszą warstwą, wytrąca się z niego troszeczkę więcej złota, natomiast on jest generalnie beżowy. Kolejny kolor to migotka. I migotka jest typowym rozświetlaczem błyszczącym do wewnętrznych kącików, czy na całą powiekę, jak chcecie. I migotka troszeczkę przypomina nylon z Maka. Tutaj macie ją na sucho nałożoną i nałożoną na bazę. Ona zyskuje taki zdecydowanie wtedy bardziej metaliczny, spektakularny efekt. Ale sama z siebie jest naprawdę bardzo, bardzo błyszcząca. Kolejny absolutny must have, czyli słodkie kakao, czyli średni, ciepły, matowy brąz jako cień transferowy, czyli w załamanie powieki, taki do przejścia, albo i na całą powiekę, albo do takiego naturalnego smoky. Jak widzicie, on ma zdecydowaną ciepłą nutę, jak właśnie taka słodka czekolada. I tutaj macie różnicę między nałożeniem go na sucho i na mokro. Na mokro to mam na myśli na bazę. Kolejny kolor to złote piaski. I to jest kolor takiego prawdziwego, jasnego złota.
Świetny na całą znowu powiekę, gdzieś jakoś jako akcent. Tutaj macie go na suchej dłoni. No i obok nałożony na mokro zyskuje bardzo, bardzo metaliczny efekt. Te cienie generalnie, jeden cień tylko w kolekcji ma drobinki i to są mikrodrobinki, więc one są praktycznie niewidoczne. Kolejny kolor to jest palona kawa i jak widzicie, to jest bardzo ciemny brąz z taką nutą czerni. On jest raczej chłodny i ma w sobie właśnie nutkę czerni. I tutaj na suchej skórze on się może tak nie prezentuje, natomiast z tymi matami jest tak fajnie, że one nie są za mocno napigmentowane ani za słabo. Ja uważam, że mat lepiej nałożyć warstwami i łatwiej rozetrzeć niż nałożyć i wiecie, mieć później problem, że nie można tego porozcierać. Absolutny hit, czyli perskie oko, cień, który Was bardzo zainteresował. To jest zieleń łączona, jak widzicie, z pomarańczem, z czerwienią, ze złotem. Bardzo nieoczywisty kolor, <laughs> strasznie jest go ciężko oddać. Ja tutaj walczyłam z balansami bieli, żeby jak najlepiej Wam ten kolor zaprezentować. Będzie też tutorial z użyciem tego koloru, jest przepiękny po prostu. Dalej różowy szampan, czyli kolor taki lekko metaliczny, bardziej satynowy, też do nałożenia śmiało na całą powiekę. I tutaj, jak widzicie, on jest na sucho, prezentuje się tak delikatnie, natomiast nałożony już na bazę czy na mokro jest w nim troszeczkę więcej, wtedy złota wybija i wygląda mniej więcej tak. Naprawdę ciekawy kolor. Kolejny to cytrynowa mgła i to jest kolor, na który pewnie byście nie zwróciły uwagi, ale jak pokazywałam Wam na Instagramie, to żeście po prostu no, kwiczały, <laughs> że tak powiem. To jest błękit opalizujący bardzo śmiało na kolor cytrynowy. I on po roztarciu daje po prostu efekt syreniego ogona. Naprawdę jest bardzo bajkowy i bardzo, bardzo niepowtarzalny. Ja nigdy wcześniej się z takim kolorem nie spotkałam. Dalej mamy szare bordo, które niestety tu się nie prezentuje kompletnie. To jest matowy cień. I to jest właśnie bordowy kolor, który ma dość dużą taką chłodną nutę. To jest trochę brązu, w tym jest bardzo nieoczywisty i bardzo niestety niekorzystnie tutaj wyszedł na swatchach, natomiast jest naprawdę przepiękny. Kolejny kolor to elektryczna pomarańcza i to jest bardzo metaliczny, pomarańczowo-rudy kolor ze złotym połyskiem. Tutaj macie go znowu na sucho i na mokro. On zyskuje mega hipermetalicznego efektu, prawie jakby był jakimś takim, wiecie, płynnym kolorem. Kolej na migoczącą purpurę i to jest matowy cień, który ma w sobie mikro, mikro, mikro drobineczki, których absolutnie kamera nie odda, których prawie nie widać. Te drobinki są błękitne. On też dość niekorzystnie wypadł, natomiast kolor jest przepiękny, jest bardzo niepowtarzalny i myślę, że warto go spróbować. On jest bardzo fajny też do rozcierania, na przykład załamania powieki. Kolejny kolor to wata cukrowa. Wata cukrowa jest cudna i nie wiem znowu, czemu się nie chciała tutaj za bardzo zaprezentować. Pewnie ja nie potrafię zbyt nagrywać takich kolorów. To jest taki brzoskwiniowo-różowy kolor, właściwie brzoskwiniowy kolor opalizujący na taki cukierkowy róż i on naprawdę, on się kurczę nie zaprezentował, on jest tak piękny, jak Wam pokazywałam na Instagramie, to też mówiłyście, że wygląda rewelacyjnie.
Dalej masa perłowa, czyli po prostu satynowy odcień, który nałożony na mokrą bazę albo na mokro wytrąca w cudzysłowie takie brązowe, brązowo-złote tony, jak widzicie. I to jest znowu świetny kolor do nałożenia na szybko na całą powiekę, żeby, wiecie, stworzyć taki bardzo, bardzo prosty makijaż. Dalej mamy patynę. To jest przepiękny kolor, który opalizuje gdzieś między szarością, między zielenią, między takim lekkim brązem nawet. Bardzo unikatowy, też nie spotkałam się nigdzie z takim odcieniem. To jest typowy właśnie odcień metalu pokrytego patyną. Dalej dolarowy zielony, który tutaj troszeczkę za jasno wyszedł, mimo że ja kombinowałam z ustawieniami. To jest niby chłodny zielony, taki zielony butelkowy i niby taki zwykły, a okazuje się, że on w bazie ma też trochę jakiejś takiej rudości. Widzicie, jak po bokach jest, tak opalizuje lekko brązem. Też bardzo unikatowy. Zresztą one wszystkie są takie dość niepowtarzalne, te kolory. Kolejny cień to Marsala. Marsala tu wyszła bardzo jasno, natomiast ona jest zdecydowanie ciemniejsza. I to jest odcień winny taki, wina pomieszanego trochę z różem. Jest trochę ciemniejszy niż tutaj na nagraniu wychodzi. I jest oczywiście całkowicie matowy. Teraz mamy kosmiczną pieczarkę. Kosmiczna pieczarka jest cieniem w kolorze taupe, takim właśnie pieczarkowym, grzybkowym. Bardzo, bardzo, bardzo mocno połyskującym, metalicznym, prawie takim daje efekt aż płynnego koloru. Też przy takich cieniach, jak chcecie super podbić na oku efekt, to można je też nałożyć opuszkiem palców, wklepać taką ostatnią warstwę i wtedy dodatkowo mamy taką, wiecie, no, wzmocnioną tą pigmentację. Teraz kolorowy dym i kolorowy dym tutaj też się nie <laughs> prezentuje, dlatego że to jest taki lekko szary kolor, który opalizuje na chłodny, taki zielonkawo-niebieski odcień. Bardzo nietypowy i on ma w sobie też trochę beżu takiego, no bardzo, bardzo fajny kolor. Będzie ciekawie wyglądać na białej bazie, na czarnej bazie, naprawdę można z tymi cieniami opalizującymi bardzo kombinować. Teraz zimna czekolada i zimna czekolada też <laughs> wyszła tutaj za jasna, bo to jest kolor średniego brązu o chłodnym tonie, oczywiście całkowicie matowego i on się tutaj nie zaprezentował, natomiast jest pięknym, chłodnym odcieniem brązu i naprawdę takim must have'em transferowym i do jasnych jakichś takich dziennych smoki. To jest kolor jednorożec i to jest połączenie, jak widzicie, takiego stłumionego różowego odcienia z błękitem, który cudnie po prostu wygląda i <laughs> daje efekt wow, naprawdę. No kojarzy mi się najbardziej z takim, wiecie, takim słodkim jednorożcem, jakąś taką zabawką dla dzieci.
Teraz mamy rabarbar i rabarbar jest przepięknym czerwonym brązem, powiedziałabym, takim wiśniowym odcieniem łączonym z bardzo głębokim pomarańczowo-żółtym złotem. No zresztą sami widzicie, jak to wygląda. I ta taka chłodna nuta z tyłu. Teraz złota pistacja, też bardzo niepozorny kolor. To jest pomieszanie właśnie złota, beżu, odrobiny pistacjowej takiej zieleni. Przepiękny daje efekt na oczach, szczególnie przy oczach piwnych wygląda przepięknie, bo ładnie je podbija. No i sam koniec, tutaj jest księżyc na Marsie. Oczywiście nazwa od Was ściągnięta, dlatego że to jest taki czerwony brąz, który ma połysk w sobie taki chłodny, srebrzysto-zielony. Tak jak przy ostatnim rozdaniu wybiorę 6 komentarzy. Komentarze pod filmem są ukryte, nie ma ich widać, widzicie tylko swój komentarz, który żeście zostawiły i pamiętajcie, żeby mieć do niego dostęp, bo ja też będę później weryfikować osoby, które wybrałam, dlatego że niestety zdarza się, że po nagrodę z konkretnego niku zgłasza się więcej niż jedna osoba. Więc zostawiacie komentarz dowolnej treści, to nie jest konkurs żaden, to jest po prostu rozdanie. Ja wybiorę, nie wiem kiedy ten film się opublikuje, ale od dnia publikacji przez 2 dni kalendarzowe trwa rozdanie do godziny 15, więc wszystko Wam na dole w regulaminie tutaj napiszę. Osoby, które wygrają, otrzymają ode mnie oczywiście Glamboxa wypełnionego nową kolekcją cieni. Na pewno dodam jeszcze inne prezenty ze sklepu, jakieś gąbki, jakieś pędzle, coś tam się na pewno jeszcze ciekawego znajdzie. Także cały regulamin rozdania macie na dole w opisie. W sklepie dostępne są też mniejsze palety, w które zmieści się mniej cieni. Wszystko będziecie miały w opisie, ile cieni do jakiej palety wchodzi. Więc jest to alternatywa dla osób, które może mają mniejszą kolekcję albo w ogóle nie mają jeszcze palety magnetycznej, a chciałyby właśnie przechowywać w ten sposób cienie jakiekolwiek. Wszystkie, które są magnetyczne, które są w wypraskach, które się będą przyciągać. Także jeszcze raz, wszelkie dane i informacje dotyczące rozdania macie na dole w opisie, więc tam Was zapraszam. Zapraszam Was do wzięcia udziału. Bardzo jestem ciekawa, mam nadzieję, że te z Was, które zdecydują się na zakup, a niestety muszę też wspomnieć, że cieni jest bardzo mało, więc trochę się boję, że się szybko rozejdą, ale wtedy też postaram się jak najszybciej dorobić. Natomiast cieni jest bardzo mało i mam nadzieję, że te z Was, które zdecydują się na zakup, albo te, które z Was otrzymają cienie od Glam Shopu, dodadzą jakąś informację albo zdjęcie, albo jakieś pierwsze wrażenie na Instagramie z hashtagiem glamshadows. Tutaj macie go wypisane, bo bardzo bym chciała wiedzieć, jaka jest Wasza opinia na ich temat, bo No, wymagało ode mnie sporo pracy, ale ja jestem z nich naprawdę zadowolona i z czystym sumieniem mówię, że lubię je naprawdę używać na co dzień i na co dzień po nie sięgam i tak chyba powinno być. I chciałam Wam powiedzieć jeszcze coś, czego nie planowałam, ale zdecydowałam się, że już skoro mamy ten lipiec taki szalony i tyle tych nowości, to przedłużam na sklepie promocję i w tej chwili promocja wynosi minus 10% na asortyment, który nie jest w dziale wyprzedaży i który nie dotyczy zestawów, no i nie dotyczy cieni ze względu na to, że one już są i tak w atrakcyjnej cenie, nie ukrywajmy, jest ich bardzo mało, <laughs> więc w tej chwili promocji jako takiej na nie nie może być, ale kto wie, co przyniesie los, czas i pamiętajcie też o tym, że one są w promocji przy zakupie wszystkich, kiedy dostajecie paletę. Także wszystkie akcesoria, gąbki, palety, jeżeli chcecie same, albo na przykład rękawice do mycia pędzli i tak dalej, są w tej chwili przecenione o 10% po podaniu hasła lipiec 2016. I do kiedy ta promocja obowiązuje, też macie na dole podane w opisie. Dostawa kurierem DPD na terenie Polski przy wybraniu przedpłaty to jest 105, dla zamówień od 150 złotych. Wysyłamy na cały świat, więc można płacić PayPalem, także okej, to tyle. Bo to o to najczęściej pytacie, więc dlatego o tym mówię, tak. I to tyle. I do następnego razu, buziaki.